Cześć moi drodzy, dzisiaj bardzo fajny odcinek przed nami. Odcinek muzyczny mówiący o jednej z legend polskiej muzyki rozrywkowej, bo Felicjan Andrzejczak jest niekwestionowaną gwiazdą muzyki rozrywkowej w naszym pięknym kraju. Zasłynął jako wokalista Budki Suflera, ale od lat jest artystą występującym również solowo. I choć jest tak ważny dla show biznesu, nieco od niego stroni, dlatego niewiele wiadomo o jego życiu prywatnym, ale ja Wam dzisiaj nieco przemycę i jak na show biznes możecie być w szoku, co tam u pana Felicjana się dzieje. Na przykład w małżeństwie, co się wydarzyło. Nie zawsze tak jest, a czasem mi niektórzy nawet piszecie, że po prostu takich związków w show biznesie nie ma. O co chodzi? Musicie zostać ze mną, żeby się dowiedzieć. Oczywiście zdradzę Wam też, jak to się robi, że przez lata z takim sukcesem się występuje, na tę scenę się wychodzi, a ludzie uwielbiają danego artystę, na przykładzie pana Felicjana właśnie, więc zaczynajmy. Felicjan Andrzejczak urodził się 16 maja 1948 roku w Pięczkowie, a do śpiewania zainspirowało go radio. Będąc małym chłopcem po raz pierwszy usłyszałem dobiegające mnie dziwne dźwięki z radia. Zdziwiłem się, że ktoś te dźwięki składa w jedną całość, układa słowa i dzieli się nimi z innymi. Już wtedy wiedziałem, też tak chcę. I był też wtedy wielkim fanem Czesława Niemena, którego radio grywało cały czas. Więc rozpoczął od jego repertuaru i każdy by powiedział, Boże, porwanie się z motyką na słońce, ale teraz już wiemy, że pan Felicjan jak nikt ma ku temu możliwości, żeby świetnie śpiewać, bo przecież skala jego głosu jest niesamowita. Śpiewał już w czasie technikum, czyli od 1966 roku. Pamiętam to doskonale, pełna profesjonalna trema, pierwszy jakże znamienny występ. A w 1970 roku muzyk zamieszkał w Świebodzinie, tym słynnym Świebodzinie od Dużego Jezusa. Ale wtedy jeszcze go tam nie było. Tam poznał grupę lokalnych muzyków, między innymi Andrzeja Rutkowskiego, i założył zespół C4011. Pierwszy duży sukces przyszedł w 1977 roku, gdy został laureatem na festiwalu piosenki radzieckiej. Ale oczywiście, tak jak Wam często mówię, Opole wtedy otwierało wiele drzwi i czas na opolski występ pana Felicjana nadszedł w 1979 roku, kiedy to wykonał swój jeden z bardziej popularnych utworów Peron Łez i dostał wyróżnienie. To wydarzenie zapisało się na zawsze w mojej pamięci, niezapomniane Opole. I zaraz potem zaczął także występować w Teatrze na Targówku. Występował tam do 1981 roku. Teraz to Teatr Rampa, ale występował także gościnnie w Teatrze Muzycznym w Gdyni. A w 1982 roku nawiązał współpracę z Budką Suflera. Jej efektem były kultowe przeboje, które oczywiście do dzisiaj są najpopularniejszymi utworami w jakich słyszymy głos pana Felicjana. Jolka, Jolka, pamiętasz? Czas ołowiu i Noc komety. Ale jednak Jolka, Jolka to hit ponad hity. Ten utwór jest jednym z największych polskich przebojów wszechczasów. Kiedy ten utwór ujrzał światło dzienne, byliśmy w środku stanu wojennego. Ta piosenka traktowała o sytuacji, jaka panowała wtedy w naszym kraju. I te słowa trafiły dokładnie w punkt, w to, co ludzie zapamiętali z tego fatalnego okresu, bo przecież jest w niej i żebranie o benzynę, są mety z alkoholem. Tyle, że o stanie wojennym większość z nas już nie pamięta, a Jolkę po 40 latach kojarzą nawet ci, których nie było wtedy na świecie. I tą właściwą odpowiedzią jest miłość. Miłość nieidealna, trudna i skazana na niepowodzenie. Ale to ona na koniec obroniła ten utwór. No tak, bo sytuacja w kraju się zmieniła, ale serca złamane mają Polacy. Dziś mieli i wtedy i myślę, że jeszcze będą mieć w przyszłości. Natomiast jeżeli chodzi o Budkę Suflera, to dobrze wiecie, że w tym zespole byli różni wokaliści, wszyscy bardzo popularni. Pan Felicjan z zespołem współpracował niedługo. W Budce Suflera śpiewałem krótko, bo tylko niespełna rok. Zespół wielokrotnie zapraszał mnie jednak do gościnnego udziału w swoich najważniejszych koncertach. Dla mnie to było ogromne wyróżnienie, że mogę występować z legendarnym zespołem, jakim niewątpliwie jest Budka Suflera. Z zespołu odszedł w 1983 roku, jak już słyszeliście, kiedy powrócił do niego Krzysztof Cugowski. Potem jeszcze na krótko powrócił do Budki, nagrywając z Cugowskim i Urszulą utwór Krajobraz po rewolucji. A potem występował solowo w 1987 i 1988 roku po raz kolejny w Opolu, gdzie zaśpiewał Ekscentryczny Dance i Siedem nocy. Wydał także w tym okresie swój pierwszy album, który nazywał się po prostu Felicjan Andrzejczak i współpracował z wybitnymi kompozytorami. Znalazło się na tym krążku wiele utworów Jarosława Kukulskiego, Ryszarda Sygitowicza. I była to nie tylko współpraca, ale i przyjaźń. Tekściarze byli zresztą równie znamienici. No i generalnie później wydawał kolejne krążki. Ma ich na koncie kilka. W 1997 roku nagrał płytę Świat miłować z balladą Jak jeździec donikąd. 2 lata później nagrał utwór Piąty bieg z Budką Suflera, a w 2002 roku album Zauroczenia. Wydał potem jeszcze kilka albumów i wydaje zresztą do dziś. 2020 rok jednak dla całego zespołu Budka Suflera i dla wszystkich osób związanych z tym zespołem był trudny za sprawą odejścia filara tego zespołu, Romualda Lipko, który pochowany został 12 lutego 2020 roku, kiedy to pan Felicjan z Budką Suflera wykonał wielki przebój Czas ołowiu. A później w wywiadach mówił, dlaczego w ogóle pojawiło się to wykonanie i jak wyglądały ostatnie dni pana Romualda. Ostatnie spotkanie odbyło się tydzień przed śmiercią mojego przyjaciela. Trafiłem na Romka, kiedy był jeszcze w takiej formie, że można było z nim porozmawiać, powspominać.
Widziałem, że nawet kilka razy się uśmiechnął, ale łezka nam się wokół pokazała, bo wiedzieliśmy, że może być bardzo źle. Romek też zdawał sobie z tego sprawę, a ja szczególnie. Do dzisiaj jest mi bardzo trudno przyjąć tę wiadomość. Ale jak się okazuje, to wykonanie na pogrzebie było wolą samego artysty, bo to spotkanie zakończyło się prośbą pana Romualda, a pan Felicjan mówił, że był wtedy w szoku. Pamiętam, że gdy wychodziłem ze szpitala, poprosił mnie: a zaśpiewasz mi Czas ołowiu? Wstrząsnęło mną, mówię, Romek, co ty mówisz? Mieliśmy łzy w oczach i rozpłakaliśmy się. I faktycznie to wzruszenie towarzyszyło panu Felicjanowi nawet podczas wykonywania tego utworu. Mówił, że wręcz czuł, że nie jest pewien do końca, czy da radę. Jednak jego interpretacja, ta emocjonalna, stała się tak mocna, że niektórzy w komentarzach nawet mówili, że jest to najlepsze wykonanie tego utworu, jakie kiedykolwiek słyszano. Byliśmy na górze w katedrze, na dole widzieliśmy trumnę i rodzinę Romka. Starałem się tam nie patrzeć. Myślałem, że nie dam rady, ale jakoś poszło. Są opinie, że to najlepsze wykonanie tej piosenki. A pan Felicjan powrócił także do współpracy z Budką Suflera, choć jak widzicie po jego historii <laughs> pojawiał się i znikał. Po wielu latach wspólnie z Budką Suflera 20 listopada 2020 roku nagraliśmy 16. studyjny album tego zespołu, 10 lat samotności. Ale również w tym roku wydarzyło się coś bardzo radosnego dla pana Felicjana, bo otrzymał tytuł honorowego obywatela swojego miasta, Świebodzina. Mieszka w nim wraz z żoną, Jadwigą. Doczekali się dwójki dzieci, syna Rafała i córki Kingi, którzy nie poszli w stronę taty, choć byli bardzo uzdolnieni muzycznie, jak przekonuje słynny tata. Mimo uzdolnień muzycznych nie widziałem w moich dzieciach pasji, dlatego nigdy nie naciskałem, by poszły moją drogą. Dla mnie zawsze najważniejsze było to, by moje dzieci były po prostu szczęśliwe i to się chyba udało. A gdy dzieci są dorosłe, pan Felicjan może trochę więcej czasu spędzać z ich mamą, bo wcześniej ktoś się musiał nimi zajmować, więc kiedy muzyk jeździł na koncerty, oczywiście jego żona musiała zostawać z dziećmi, a dzisiaj już nie musi, więc jeździ z nim. I właśnie tu się pewnie zastanawiacie, a o co chodzi w tym show biznesie, że ja tak mówiłam, że to takie wyjątkowe. No bo często sami mi piszecie, w show biznesie to wszyscy się rozwodzą, rozstają, miłości to tam nie ma i tak dalej. A ja mówię, że no nie, wiadomo, show biznes bardziej narażony na różnego rodzaju pokusy, więc może i trudniej ten związek utrzymać, no na przykład aktorom, bo na planie poznają kogoś, z kim muszą nawet, można powiedzieć, że oczywiście nie sercem, ale jednak fizycznością i emocjami wejść w jakąś relację, tak żebyśmy my wszyscy uwierzyli. A artyści, muzycy również są przecież bardzo podatni na różnego rodzaju emocje, są to bardzo wrażliwe osoby, na dodatek występując, często jeżdżąc gdzieś, spotykając ciągle różnych ludzi, no przyznacie, że tych pokus jest sporo, ale wcale nie oznacza to, że nie ma pięknych przykładów, które na tle innych mogą nawet niektórych szokować, bo Piszecie często, że no nie ma tak, nie ma takich przykładów. Są, proszę, pan Felicjan z żoną Jadwigą. Żyją wspólnie razem i są dalej w sobie zakochani. Czy to możliwe po tylu latach? Możliwe. Z moją żoną jesteśmy razem od 52 lat, mówił kilka lat temu. Wychowaliśmy dwójkę dzieci, doczekaliśmy się trojga wnucząt. Dla mnie rodzina jest najważniejsza. Wsparcie żony pomogło przetrwać niejedną burzę. W związku trzeba sobie ufać i wzajemnie się szanować. Oczywiście nie może zabraknąć miłości. Żona nigdy nie kazała mi dokonywać wyborów pomiędzy nią a sceną. Była takim motorem, który mnie zawsze wspomagał, dopingował. Gdyby mi żona powiedziała, że na początku mojej kariery z muzyką nie, to bym tego zawodu nie uprawiał. To moja małżonka powiedziała, jedź, spróbuj. Jak będzie? Zobaczymy. To się nazywa prawdziwa miłość. Faktycznie uważam, że tak. Związek tylko wtedy idzie w dobrą stronę, kiedy dwie osoby ciągną w tę samą stronę, bo jak każdy ciągnie w swoją, no to wiecie, w końcu to coś się rozrywa, no i mamy rozwód. Teraz, gdy mamy już dorosłe dzieci, razem jeździmy na koncerty, w domowym zaciszu rzadko przebywamy, a para w tym roku będzie obchodzić 55-lecie małżeństwa. Jesteśmy ze sobą tyle lat i nigdy nie zapomniałem o naszej rocznicy i prezencie dla żony. Jeżeli się mieszka z drugą osobą tyle lat, to tego kogoś się bardzo kocha i szanuje. Tak jest u mnie. O. Natomiast w 2022 roku ukazał się bardzo ważny dla pana Felicjana singiel Impregnowany świat. Jak sam przekonuje muzyk, jest to początek nowej drogi dla niego, więc jeżeli uważacie się za fanów jego wykonań, jego głosu, samego pana Felicjana, to koniecznie wyszukajcie ten utwór i posłuchajcie. A sam pan Felicjan przekonuje, że nigdzie się nie wybiera, no chyba że na scenę, bo jeszcze wiele przed nim występów i nowych utworów. Ale oczywiście najczęściej proszony jest o wykonanie piosenki Jolka Jolka. I sam mówi, że chyba wie, dlaczego mimo tylu lat i tylu nowych wersji ciągle rzadko ta piosenka jest wykonywana przez młodych artystów. Na pewno zdecydowanie kojarzy się z moim głosem, śpiewam ją od ponad 40 lat, jest też okrzyknięta nieformalnym hymnem pokoleń, a hymnów się nie rusza, może dlatego, chociaż pan Felicjan wystąpił właśnie z tą piosenką podczas jednego z koncertów w Stanach. Świetnie im wyszło, więc też polecam, żebyście sobie posłuchali. Ale wiecie, jak to jest, tyle lat wykonywać jeden utwór non-stop, no bo jednak właściwie nie ma chyba koncertu, na którym pan Felicjan mógłby sobie tę piosenkę odpuścić, może być lekko wkurzające. Czy faktycznie jest? Kilka, no może kilkanaście koncertów w karierze próbowałem zakończyć inną piosenką, ale się nie udało. Jolka, Jolka, pamiętasz, musi być na końcu w repertuarze i bez niej po prostu nie da się pożegnać z publicznością. Mam czasami wrażenie, że przez cały koncert wszyscy czekają na moment, kiedy wybrzmią pierwsze, charakterystyczne dźwięki tego utworu. Czekają na Jolkę. Jestem bardzo szczęśliwy, że mam taką piosenkę w dorobku, bo jest to najprościej mówiąc hicior na 4 pokolenia. Często się też mówi o Budce Suflera w kontekście konfliktu między Krzysztofem Cugowskim a resztą zespołu, natomiast pan Felicjan Nie musiał opowiadać się po żadnej ze stron, jest pośrodku. Nasze relacje są bardzo fajne, miłe, koleżeńskie, a nawet powiedziałbym przyjacielskie. Dziennikarze zapytali go także, jak ocenia to, że Jacek Kawalec jest nowym wokalistą Budki Suflera. Nie będę oceniał tych zmian, nie od tego jestem. Są w tym zespole tacy fajni muzycy, którzy się na tym znają i robią dobrą robotę. Mnie nawet nie wypada tego oceniać. A pan Felicjan ma jedno marzenie i dotyczy ono nas wszystkich. Mam zupełnie nową moc do działania. Nie chcę, by słuchacze mówili o mnie, że jestem artystą jednego przeboju. Nie chcę, by kojarzyli mnie tylko z Budką Suflera i tymi przebojami. Chcę, by znali mój głos, wiedzieli, że cały czas jest on silny, przeszywający. Cały czas pokazuję to na estradzie, gdzie na koncertach proponuję fanom brzmienie nie tylko tych mainstreamowych hitów nagranych z Budką, ale też moją muzykę, którą tworzę, odkąd rozstałem się z zespołem. Tak więc spełnijmy marzenie pana Felicjana i posłuchajmy jego utworów. Wyszukajcie je na YouTubie, poszukajcie w Spotify'u, a może kupcie płytę najnowszą, żeby wspomóc artystę, by nadal mu się chciało, bo to myślę bardzo fajne, że po latach nadal jest ta werwa, miłość, no bo jeśli robi się coś z pasją, to zwykle tak jest. Pana Felicjana pozdrawiam serdecznie, życzę jeszcze długich, długich lat i największych sukcesów. A Was oczywiście zachęcam do tego, byście mnie oglądali regularnie. Pamiętajcie, że pojawiają się tutaj moje odcinki 3 razy w tygodniu. Czasem może Wam się nie podpowiadają, więc po prostu wyszukujcie mnie w wyszukiwarce, wpisując Paula Rodak. Wtedy te najnowsze na pewno Wam się podpowiedzą. A tymczasem dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia. Pa, pa!